Cześć, witam Was wszystkich serdecznie na kanale CryptoMining, to Piotr Glas z tej strony. I dzisiaj taki drugi filmik o tym złocie i srebrze na Bitpanda. A mianowicie już kawał czasu temu, prawie można by powiedzieć półtora roku temu był pisany artykuł o tych nowych możliwościach na Bitpandzie. Czyli złoto było wcześniej, srebro, ale doszły jeszcze właśnie te akcje firm, ETF-y. Ale tutaj było akurat wstawione wtedy, no gdzieś półtora roku do tyłu, że Bitpanda to fintech z siedzibą w Wiedniu w Austrii, założone w 2014 roku przez Erika Demutha, Paula Klenszczeka, jakiegoś Christiana Trumera. Bitpanda ma 1,2 miliona użytkowników i ponad 190 osób członków zespołu z dostawą usług płatniczych PSD2. Bitpanda stała się popularną platformą handlową zarówno dla początkujących, i dla ekspertów. Użytkownicy mogą obecnie handlować Bitcoinem, Ethereum, złotem i ponad 30 innymi aktywami cyfrowymi. I tutaj z naszego artykułu było przejście na wersję angielską, jeżeli by ktoś chciał przeczytać i sobie potłumaczyć. Ale ja już poszłem troszkę na skróty tutaj. I tak, o co mniej więcej w tej Bitpandzie chodzi z tym złotem. Że kupuj, sprzedawaj lub wymieniaj fizycznie zabezpieczone metale i dywersyfikuj swój portfel inwestycyjny. Czyli ja to dlatego wam to pokazałem, bo po prostu tak sobie będę ja trochę dywersyfikował swój portfel. Dlaczego? Bo nie chcę mieć też wszystko, jak to można powiedzieć, w kryptowalutach i też porozmieszczane na różnych platformach. Najlepszą opcją by było mieć złoto fizycznie dla siebie już w rękach. To jest najlepsze, ale to już wiąże się z grubszymi zakupami, a tutaj mogę po prostu nawet inwestować sobie od 1 euro i kupując na przykład ileś tam gramów srebra, czy coś tam, jakieś części grama złota. I dlatego mi się wydaje to bardzo, bardzo fajne, a zaraz przejdziemy do tego. I to jest właśnie, piszą tak, że to jest idealna inwestycja, certyfikowane metale szlachetne, bezpieczna, pozyskiwana przez GVS, Wholioro i ProArum. I właśnie oni tutaj kupują złoto i przechowywane w bezpiecznych skarbcach Brinks, czyli oni przetrzymują złoto w skarbcach w Szwajcarii. I już właśnie, że od 1 euro już można sobie właśnie tutaj inwestować.
I że to jak właśnie ktoś kupi właśnie złoto czy srebro, to posiada swój kruszec na własność, to twoja własność prawna, przechowywana w bezpiecznym skarbcu kruszców w Szwajcarii. I zaraz przejdziemy tutaj dywersyfikacja ryzyka, czyli że warto też właśnie, tak oni pokazują, że najlepiej mieć większość w złocie, a część na przykład w kryptowalutach, część w akcjach firm. I w gruncie rzeczy zgodzę się z tym. I teraz wszystko Bitpanda karta, tutaj takie, rozpocznij kilka minut, jak to rozpocząć. I tutaj zaraz przejdziemy do V. Co oznacza sformułowanie przechowywanie fizyczne? Kupuj prawdziwe sztabki złota, srebra od naszego partnera ProAurum and Hiliro. Sztabki są bezpiecznie przechowywane w skarbcu w Szwajcarii. Gdy Bitpanda kupuje złoto i srebro, staje się właścicielem określonej ilości prawdziwego złota i srebra, które są przechowywane w strzeżonym skarbcu. Jak złoto i srebro, które kupuje Bitpanda, są przechowywane. Bitpanda Metals dba o całe bezpieczeństwo. Złoto i srebro, które kupujesz Bitpanda są przechowywane w Szwajcarii w ostrzeżonym skarbcu. Są one 100% ubezpieczone. Jeśli jest to dla Ciebie rozwiązanie optymalne, ponieważ nie musisz iść do handlarza, aby fizycznie kupić złoto lub srebro. Przechowywanie złota lub srebra w domu może być niebezpieczne. Aby je ubezpieczyć, to samo w sobie jest drogie. Potrzebujesz specjalnego i zazwyczaj kosztownego sejfu. Możesz ewentualnie przechować je w skrytce w banku, co oznacza, że musisz iść tam osobiście oraz ponieść porównywalnie wysokie opłaty za przechowywanie. Czy muszę ponieść opłaty za złoto? Tak, płacisz prowizję, gdy kupujesz, sprzedajesz metale szlachetne, a poza tym są jeszcze opłaty za przechowywanie. Prowizja za zakup i sprzedaż złota wynosi 0,5% kwoty zakupu lub sprzedaży. Prowizja za ubezpieczenie i przechowanie są zawsze dla wszystkich użytkowników, którzy kupują swoje pierwsze 20 gram złota. Powyżej tej ilości ponosisz opłatę standardową w wysokości 0,0125% całkowitej wartości posiadanych metali za tydzień, co jest kwotą znacznie niższą od standardowej kwoty za przechowywanie metali szlachetnych w bezpiecznym i ubezpieczonym skarbcu. Będzie ona obliczona codziennie i odliczana od Twojego portfela w Bitpandzie Metals oraz w tygodniu. Jeśli saldo portfela nie będzie zerowe, nie będzie potrącona żadna prowizja.
Dlaczego... Właśnie coś przeskoczyłem. Dlaczego w Bitpandzie Metals nie płacę cła? Skarbiec, w którym przechowywanie jest kupowane przez Ciebie. W Bitpandzie złoto i srebro jest magazynem bezcłowym zlokalizowanym w Szwajcarii. Oznacza to, że do zakupów nie jest wliczony VAT, a nawet w przypadku srebra. Czy mogę ustalić plan oszczędnościowy metali szlachetnych? Tak, możesz kupować złoto, srebro, pallad i platynę codziennie, co tydzień, co 2 tygodnie lub co miesiąc. Możesz ustalić dowolną liczbę planów oszczędnościowych oraz innych regularnych inwestycjach w aktywa cyfrowe, łącząc złoto ze srebrem. W ten sposób możesz jednocześnie zróżnicować swój plan portfela, korzystając ze uśrednienia kosztów. Czy metale, które posiadam, mogą być wysłane i dostarczane do mnie w postaci fizycznej? W tym momencie oferujemy tylko opcję posiadania Bitpanda Metals na portfelu na Bitpandzie. Metale w postaci fizycznej, których jesteś prawnym właścicielem, są przechowywane w bezpiecznym skarbcu w Szwajcarii, co oznacza sformułowanie posiadaj to, co kupujesz. Bo zaraz mi się telefon coś włączył. Stop, alarm jakiś. Co oznacza sformułowanie posiadaj to, co kupujesz? Jeśli kupujesz metale szlachetne na Bitpanda, stajesz się ich prawnym właścicielem. W przypadku bankructwa Bitpandy na te metale szlachetne pozostają w Twoim posiadaniu. Oznacza to, że Twój majątek nie zniszczy się w przypadku, nie zmniejszy się w przypadku bankructwa Bitpandy. Więcej informacji można odnaleźć w naszym warunkach użytkowania Bitpanda Metals. I tutaj jest cały ten. Wrzucę Wam link, żebyście sobie to poczytali, bo przecież nie będę Wam czytał na żywca, o co tutaj mniej więcej chodzi. Ogólne warunki użytkowania Bitpanda Metals, bo to jest dużo do przeczytania, także i tu według prawa jesteśmy właścicielami tych zakupów. Na to wychodzi. W gruncie rzeczy, no właśnie, odnosząc się do tego pierwszego artykułu, co kiedyś u nas był już rzucany, to Bitpanda w Austrii jest i 2014 rok i miała tyle już osób, użytkowników i 190 członków zespołu. Na obecny moment oni już mają ponad 600 pracowników, 50 państw obsługują i ponad 3 miliony użytkowników. Wiem, że oni też coś swego czasu z Bittrexem weszli w jakieś kooperacje. Poza tym jeszcze Bitpanda Pro jest giełda.
No już trochę lat, 2014 to już mamy 6, 7, 8 rok leci. Wydaje się dość wiarygodną tą platformą. A co do, jeżeli inwestycji, ja po prostu Wam pokazuję tylko miejsca, gdzie na przykład można coś zdziałać, jeżeli ktoś tylko chce. Gdzie można na przykład dywersyfikować swoje środki. Ja na przykład dywersyfikuję. Nie jestem jakąś poradnią inwestycyjną co do tego związaną, a w szczególności jeżeli chodzi o podatki. Pamiętajcie, w każdym kraju jest inaczej i każdy ma też inną sytuację majątkową. Jedni prowadzą firmę, będą kupować pewne rzeczy na firmę, inni prywatnie, inni jeszcze inaczej, albo będą po prostu zbierać oszczędności dla dzieci, to jeszcze będą inne podatki. Także to już trzeba indywidualnie się ze swoim doradcą podatkowym spotkać i dowiedzieć się, o co chodzi. Na pewno ja tutaj w Bitpandzie będę sobie coś dywersyfikował swoich środków zarobionych z kryptowalut. Nie mówię jakiejś dużej ilości, ale po trochu, po trochu, po parę dolarów, 20, 30, co pewien czas będę sobie wrzucał. Także też na pewno będę jeszcze rozwijał bardziej sobie na Bitpandzie te indeksy kryptowalutowe i z czasem też myślę o wejściu sobie w akcje giełd, w cząstkowe akcje giełd, czyli jak właśnie tam Tesla, Amazon, czy inne właśnie tego typu. Fajny jest tu ogólnie podgląd, zobacz wszystkie aktywa i można właśnie sobie tutaj właśnie przeglądać kryptowaluty, indeksy krypto, 30 dni, jeden rok cały. Jest dużo opcji naprawdę ciekawych na Bitpandzie. Wiadomo, jeżeli chodzi o złoto, srebro, najlepszą opcją jest mieć je w rękach, po prostu fizycznie to jest najlepsze. Tylko tak jak mówiłem wcześniej, nie każdy kupi sobie od razu uncję całą za tam 1800 dolarów, nie? Plus koszta wysyłki do tego. Sporo osób jednak mniejszymi kwotami dysponuje, gdzieś tam uzbiera parę dolarów, gdzieś tam dostanie z jakiejś na przykład z jakiejś aplikacji, gdzieś z czegoś zarobi i też chciałby dywersyfikować sobie w różne miejsca. Ja na przykład wybrałem Bitpandę, mi się to podoba i jeszcze się na tym nie zawiodłem. A drugą opcją, którą będę, jeżeli myślał o złoto, takie w formie stokenizowanej, bo tu na to wychodzi, że to nie jest forma stokenizowana tutaj, tylko forma fizyczna, tylko przechowywana przez Bitpandę w skarbcach, a w wersji stokenizowanej Pax Gold i tylko zastanawiam się jeszcze, na których platformach to sobie zacząć działać. Czy to będzie na przykład Crypto.com, bo tam jest Paxos Gold. Także nie wiem, to jeszcze dla mnie temat do przejrzenia. Także tyle chciałem Wam pokazać. Wrzucę te wszelkie linki do tych stron plus nasz stary artykuł pod filmikiem, tak żebyście sobie mogli przeczytać, bo tam jest ogólnie, jak wpiszecie sobie, tutaj jest wyszukiwarka, wpiszecie Bitpanda, jest więcej artykułów i jeżeli chodzi o Bitpandę, to jest artykuł jeszcze chyba o tych stokenizowanych akcjach firm. Jest o indeksach giełdowych, także, raczej nie indeksach giełdowych, o indeksach kryptowalutowych, bo też już był taki cykl prowadzony u nas. Także dla nas jest fajna opcja. A wy pamiętajcie, żeby zawsze zrobić własny research, bo każdy jest odpowiedzialny za siebie i za swoje finanse. To tak, taka jest prawda. Także dziękuję za wysłuchanie, trzymajcie się, cześć.